Witaj, Fryderyku. Jesteśmy na Teneryfie. Ty i ja. Znaczy, ty i ja.
Today is gonna be a little something more.
Jestem tutaj, ponieważ jakiś czas temu postanowiłam zrealizować swoje wielkie marzenie i obecnie mieszkam właśnie na tej pięknej, słonecznej wyspie. Dlaczego pojawiłeś się na płótnie? Ponieważ to, co robisz, poruszyło moje serce.
It's my lucky day. It's my lucky day.
Ten obraz jest wyrazem mojej wdzięczności za to, co robisz. Za swoje serce, które w to wkładasz, za energię, za uśmiech codziennie rano, za dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry i za to, że uświadamiasz nas, żeby robić z życia arcydzieło. To takie moje arcydzieło dla Ciebie. Tak jak nieraz powtarzałeś, kiedy uczeń jest gotowy, pojawia się mistrz. I właśnie tak poczułam ostatnio, kiedy natrafiłam na Twój kanał, że stałeś się dla mnie takim mistrzem. Jesteś dla mnie inspiracją w wytrwałości i w dążeniu do tego, co robisz, w konsekwencji, w tym całym wyzwaniu w klubie pięć pięć pięć, który się podjąłeś. To jest naprawdę niesamowita inicjatywa. Od dawna zaczynam mój dzień z uśmiechem, a teraz zaczynam z uśmiechem razem z Tobą. Jak widzisz, obraz jest bardzo kolorowy, jak kolorowe jest nasze życie. Radosny, wesoły. I właśnie takiego życia życzę Tobie oraz każdemu klubowiczowi i każdemu człowiekowi na tej ziemi.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.